Siemano, witam was ten brzydki, pochmurny dzień. To ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. Niektórzy mówią, że jestem chuj rolnik. A w dzisiejszym odcinku... Kur... nie! Tak, rozrzucimy sobie obornik. Ten, który przywiozłem od koni. Wiem, że pogoda nie rozpieszcza. Czemu to się tak tu leje? To przecież do zbiorników powinno iść. No i teraz to ta! Przesmarujemy rozrzutnik jeszcze kilka ostatnich punktów i jedziemy. Bo to lepiej nie będzie. A już trzeba do pracy niestety wracać za niedługo. Nie wszystkie kalamitki da się przesmarować niestety. No ta na przykład nie chce przechodzić w ogóle. Albo? Nie, no nie przechodzi. Także niektóre są do wymiany. Teraz poszło. Teraz poszło. Co nie zmienia faktu, że i tak niektóre są do wymiany, nie? Wałek smarowałem niedawno, to będzie dobry. Było smarowane niedawno. Ja to o sprzęt czasem nawet potrafię zadbać. A rozrzutnik w fajnym stanie. O, szkoda by było, jakby się od razu zesrał. To co? To jedziemy na pole. Bo ładniej już nie będzie. Będzie chyba tylko gorzej padało. Przez te big bagi trochę ciasno jest. Ale chyba da radę, nie? Da radę. Czemu nie? O, tak staniemy, chyba będzie ok. Idę po sama. Idę z buta, bo sam jest na domu rodzinnym, tu blisko. Bo naprawiałem wycieraczki. Patrzcie na to. A? Trzeba tylko wymienić pióro.
Rozrzutnika nie sprawdzam, bo już go sprawdzałem ostatnio. W sensie po siewie owsa sobie go zapiąłem i stwierdziłem, że wszystko gra. Ciekawe, ile tego tu właściwie będzie. Nie wiem, jak to przykryć później, czy to talerzówkę brać, czy z agregatem przejechać po prostu. Eee, bo talerzówkę <clears throat> to bym musiał od Rafała brać. Wszedłem jeszcze sprawdzić, jak powietrze, bo nie dopompowywałem, ale spoko, trochę na tył rzucić, trochę na przód i jechać. Mam nadzieję, że nie będzie tam, gdzie gdzieś korzenie wyrywałem, wyrywane były, bo ja ich nie wyrywałem. Mam nadzieję, że tam nie będzie miękko, bo już raz kiedyś utopiłem ten rozrzutnik, jak miałem chyba, nie wiem, z osiemnaście lat może miałem. I utopiłem ten rozrzutnik, tak stał kuźwa. Myślałem, że go wywrócę. Trzeba było wszystko wywalić do tyłu. Wszystko było trzeba zrzucić z tego rozrzutnika. Odpiąć, osobno wyciągnąć sześćdziesiątkę, osobno potem na linię rozrzutnik. I to było tam, gdzie oraliśmy forszem ostatnio, gdzie tak miękko było. Dobra, tyle starczy. Nie ma co. Jedziemy to rozrzucać. Powinno, musiałoby starczyć tam i z powrotem. Wtedy by było ok, bo widzę, że z tego będzie, będą ze trzy rozrzutniki. Nie no, trzy nie, bo tam były dwie pełniutkie przyczepy od Rafała. To powinny być cztery rozrzutniki. To ta cztery rozrzutniki byłoby po prostu o, sticka la fond, nie? Czy będzie trzeba skontrolować posuw? Czy to się dobrze posuwa? <laughs> Posuwa.
Nie wiem, czy cofać całkiem do, do końca? Nie, no chyba stąd zacznę jechać. Czekajcie, to trzeba zobaczyć, bo tak myślałem, że to na razie będzie za powoli leciało. Tak musi być. Nie może być za mało. Za dużo też nie może. Tu trochę w ogóle ziemi coś jest nabrane. Wiecie, ja tak trochę muszę oszczędzać ten obornik, bo tego nie ma nie wiadomo ile. Ale tak będzie ok. Tak, tak może sypać. Oj, ledwo zostało. Niestety to nie będzie starczać tak jak... Nie będzie starczać tak jak ja chciałem, żeby starczało. Ale rzadko kiedy co w tym rolnictwie wychodzi tak jak ja chciałem, albo tak jak myślałem, więc... Więc zasadniczo mnie to nawet dość mocno nie dziwi. Jest tak pościelone, że właściwie mogłoby być jeszcze mocniej. Ale z drugiej strony ten koński obornik pod ziemniaki można przysadzić. Jest spoko. No. Ja zawsze tak zostawiam trochę, bo potem się lepiej ładuje, bo już jest na, na tych adapterach. Tak to wygląda. Nie wiem, jak to widać w kamerze. Tu już jest niemiarodajne. Nie no, spoko jest. Nie ma co być rozrzutnym, bo ja mam jeszcze do wzięcia jedną przyczepę tylko. Kurde, ale piździ dzisiaj. Mam do wzięcia tylko jedną przyczepę jeszcze. W sumie, na razie, nie? Bo mam taki stały w sumie praktycznie układ, więc tego będzie więcej. No ale jeszcze nie teraz. Straszne wyboje tu są po tej talerzówce. Chyba za szybko jeździłem, a tu jeszcze była ta trawa, garb i tak dalej.
Jak to wrzucę kurwa na rozrzutnik, to mi się... Eee. Taki przelasowany obornik jest. Żeby mi się potem taśma nie zatrzymała, bo szkoda czasu na takie kurde rzeczy jest. Tu mi się zanurkowało, ale tu jest normalnie obornik, a nie ziemia. Tu też. O, jakieś grzybki rosną. Chce ktoś? Grzybka? Kur... jeszcze nie podniosłem tego. Ja pierdzielę. Dobra. Spróbuję wrzucić. Spróbuję wrzucić z niepodniesionym. Da radę. O, proszę bardzo. Operator może nie najlepszy, ale za to leniwy. <laughs> Mało tego obornika, kuźwa. Tak na pryzmie wyglądało na więcej. A to się okaże zaraz, że kurwa się rozrzucanie skończy. Że kurwa trzy rozrzutniki wywiózł i, i tyle. Pewnie zaraz się znajdzie ktoś, kto mi powie, że mam sprzedać rozrzutnik i kupić coś innego, bardziej potrzebnego, bo się nie opłaca dla trzech rozrzutników w roku. A nie, no nie było trzech rozrzutników, bo od baranów było kurwa z sześć rozrzutników. Przecież. Zlecisz ty kurda, albo nie zlecisz. Coś mało śliski ten obornik jest, powiem wam. Ładnie. I gęsto. A jak się klimi! Można ręce ogrzać. Fajnie, spoko. Jest okej, jestem zadowolony. Raz, dwa. Tutaj szerokość trzech, dwóch i pół rozrzutnika jest. Czyli tu jest trzech rozrzutników. Trzech na pewno nie będzie, najwyżej ten ostatni się trochę rozciągnie.
Kurwa, o. Znowu zapomniałem o tym. Tak, ładnie nabrane, nawet chyba bez ziemi. Nie, trochę z ziemią. No nieważne. Braknie mi jednego rozrzutnika, wam powiem. No, ta łyżka jest duża, powiem wam. Do tego traktora pasuje, ale jak sobie przypominam na przykład tego John Deere'ka, co byłem oglądać, bo byłem oglądać kiedyś John Deere'ka, jeszcze zanim Forsza kupiłem. No taki osiemdziesięciokonny. Taki osiemdziesięciokonny John Deere'ek. Kurwa, ile ziemi. To on by z tą łyżką to by tu mógł nie wyrobić. Wiecie, sam też ma tylko niby dziewięćdziesiąt koni, ale jest dużo bardziej masywny niż ten John Deere był. Ale to tylko takie moje przemyślenia, ja się gówno znam przecież, wiecie. Nawet tutaj na, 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 na wsi to niektórzy mówią, że jestem chuj nie rolnik, no. Więc tak się zawsze żartuję z tego. No bo przecież nie będę płakał, że mnie nie lubią, co niektórzy, nie? <laughs> To zasadniczo ich problem, a nie mój. Luźne przemyślenia, że patrzcie, jak ktoś do mnie przychodzi, że chce się nauczyć gra-, grać na gitarze, że tam chce zos-, no, zostać gitarzystą, tak? Czy ogólnie no grać na gitarze, no to nieważne, że tam ma trzydzieści czterdzieści lat, no ja go biorę i uczę, tak? Uczę go i kibicuję mu, żeby sobie grał, bo każdy tam zasługuje mieć jakieś hobby, pasje, czy spełniać marzenia. Natomiast tak jak w kontekście tego, co tutaj niektórzy yy, odnośnie mnie <laughs> na przykład, ja to, wiecie, ja to mam w dupie, nie? Ale takie na, na takie przemyślenia mnie naszło, że... Czekajcie, wyłączę tą piekielną machinę. Po prostu na takie przemyślenia mnie naszło, że jak ktoś chce zostać tym gitarzystą, nawet w wieku trzydziestu czterdziestu lat, no to, no to kupuje gitarę. Może ją kupić za pięćset, może ją kupić za pięć tysięcy. No i kuźwa, i wiecie, uczy się, ja go uczę, kibicuję mu i tak dalej. Natomiast jak ja zostałem rolnikiem, mimo że moja rodzina jest z dziada pradziada byli rolnikami, po prostu no było te dziewięć lat przerwy, kiedy ja wyjechałem do miasta uczyć się i pracować.
No to nagle wracam, wiecie, człowiek się ustatkował, dom, rodzina, dzieci i tak mówi, kurde, to zawsze, zawsze uwielbiałem, wiecie, jeździć traktorem, lubiłem, uwielbiałem grzebać w ziemi, przewracać tą ziemię, orać, siać i tak dalej, żniwować. I nagle jak człowiek się za to bierze, to a, jeden sąsiad, e, kurno, wziął się za ten, tutaj niech się klepnie w łeb. Dwa lata i on upadnie. Wiecie, to takie dziwne jest. Moim zdaniem jest to dziwne, że się nie kibicuje w taki sposób, nie? A fajnie, kurde, to będziesz sobie mógł coś wyprodukować, będziesz jakiś, nie wiem, niezależny, będziesz miał swoje ziemniaki, możesz swoje warzywa mieć i tak dalej. Dobra, jedziemy. To nie kanał filozoficzny, tylko, tylko kanał, na którym się zapier... Ja to jestem, kurna, tak się rozgadałem, że znowu tej klapy zapomniałem spuścić. Teraz to ta, potem to leci kuźwa z powrotem na siatkę, na ciągnik, a z tą klapą jednak jest lepiej. Nie. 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 Kur... nie. I kur... frez ścięty. I chuja bala bala. Pier... Za dużo ziemi chyba było. Ha. Dobra. Ja mam w domu chyba te zawleczki, to pójdę. Dobrze, że to jest tu blisko, a nie gdzieś daleko. Bardzo suchy jest ten obornik. Nie jest taki, wiecie, jak nie wiem, świński czy krowi. Te konie coś nie chcą szczać do tego. No i potem jest jak jest. I zamiast coś trwać godzinę, czy dwie, czy półtorej, to trwa pięć. Mam to, tamto. Przepraszam, że klnę, ale to jakieś kur... jaja są przecież. Puh. Ładny chuj pani Basiu, nie? Teraz nie jestem w stanie wybijaka wyciągnąć, bo za... przedobrzyłem chyba trochę. O, jest. Wybiłem dziada, ale tylko część. Część śrubą się rozcisnęła i została siedzieć. To nie będzie działać. Ja kuźwa wiem, że to nie będzie działać. Ja sposób zmniejszę. Spróbuję poobracać tym trochę. To nie ma szans, żeby to wytrzymało, kurde.
I już chuj. Sieka ją teraz na drobny mak. Dalej tego wybić nie umiem. Kolejna śruba, albo ścięło ją, albo wyleciała. Śruby mi zrywa, byłem u znajomego, ale ma tylko, to jest chyba szóstka bolec. Yy, tu mam dychę takie coś, czy tam ósemkę. Spra- spróbujemy tym. Ważne, że przynajmniej wycieraczkę zrobiłem, jako tako. No jeden rozrzutnik został, może, może półtorej. Dwa rozrzutniki kurna pięknie poszły, trzeci widzicie. Co ja wam mogę powiedzieć? Skończyło się rozrzucanie, jadę to zawieźć w p***u. Nie mam takich bolczyków. Yy, traktor, zawiozłem traktor yy, pod, pod garaż. GoPro kaput, trzy procent baterii zostało, wyłączyło się. Nie ma jak tego naprawić. Jadę do domu. A wy się trzymajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.